Dorośli się bardzo starają, ale brakuje im konkretnej wiedzy. Jak na przykład wiedzy o tym, kim jest rozmówca. Paradoksalnie, mimo że to jest nasze dziecko i kochamy je od, od urodzenia i robimy dla niego wszystko, co się należy, to w okresie, kiedy ono wchodzi w okres nastolat, nastoletni, jego kolczastość, bo tak nazywamy ten czas, daje o siebie znać, chociażby w ten sposób, że rodzice nie rozumieją swojego dziecka. Dość uproszczony sposób interpretowania zachowań nastolatka, które to zachowania w całej swojej złożoności interpretuje się właściwie jednowątkowo, pod hasłem burza hormonalna. Przyszła burza hormonalna i ten fakt, że ona przyszła, ma tłumaczyć wszystkie możliwe zachowania. No to to jest błąd, bo tak się jednowątkowo się nie da opisać. Drugim elementem jest <clears throat> to, że nastolatek bardziej niż myślami, niż myślą, postrzega świat uczuciami. I bardziej nastolatek czuje niż, niż myśli. I trzecia rzecz, że w relacjach wychowawczych słowa ważą może kilka procent, a większość oddziaływań wychowawczych to są oddziaływania niewerbalne. Jednym z takich złotych patentów jest to, żeby nie krytykować przy nastolatku jego rówieśników. Drugim patentem jest to, żeby nastolatkowi stawiać wymagania. Nastolatek bardzo potrzebuje, żeby rodzice jasno określili się w różnych sprawach. Nawet wtedy, kiedy on tego nie będzie przestrzegał, to będzie przynajmniej wiedział, czego nie przestrzega. Najgorzej jest sytuacja, kiedy od rodziców nie płyną żadne komunikaty porządkujące i dziecko myśli sobie mniej więcej w ten sposób. Wy mi niczego nie zabraniacie, wy niczego ode mnie nie wymagacie, bo widocznie wam na mnie nie zależy. Gdybyście mnie kochali, stawialibyście mi wymagania. Jest to jedno z najgorszych sformułowań, które dziecko może żywić w stosunku do swoich rodziców. Więzi między nastolatkami a rodzicami ratują wszystko. Jeżeli są więzi, to samotność staje się mniejszym problemem. Jeśli więzi się zrywają, to każda z tych stron pozostaje sama sobie i to być może można nazwać pierwotną samotnością, która nie do końca jest widoczna w so-, sama w sobie, bo te więzi zerwane wcale nie, nie, nie są widoczne, nie, nie widać, że się je zerwało więzi, natomiast widać skutki zerwanych więzi. I teraz pokojarzyć to, co jest przyczyną, a co jest skutkiem, to jest ta trudność, z którą wszyscy chodzimy po tym świecie, i, do, i nastolatkowie, i dorośli. Co jest przyczyną, a co jest skutkiem. Piedestał i podział na, i podział na sztywne, na sztywne role to, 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 była, to są czas, to są opakowanie czasów przeszłych. Dzisiaj żyjemy pod znakiem dialogu, komunikacji i tak prawdę mówiąc, to jest tak nowe, że, że się dopiero tego uczymy na otwartym sercu. Dzisiaj każdą rzeczywistość trzeba w rodzinie ob-, omówić i wytłumaczyć dlaczego. I my się tego jako pokolenie, nawet bym powiedział, dwudziestego pierwszego wieku uczymy na własnych błędach.